Cześć, witam was bardzo serdecznie, Kogamo maniacy, moi drodzy, Kogama maniacy. Ja nazywam się Broda, to jest Kogama. Zapraszam was do rzucenia łapki w górę, zasubskrybowania kanału i skomentowania odcinka. Grajmy, moi drodzy, jesteśmy na mapie Luna Park, tak się nazywa ta mapeczka, lapeczka owieczka. To co, gdzie idziemy? Widzę, że tu Sitting Room się nazywa. A my gdzie mamy iść? Tutaj pójdziemy, co wy na to? Co to jest tutaj, słuchajcie, co tu się dzieje? Jakiś pokład, jakieś łajby, wow! Fajnie to ktoś zrobił. Jesteśmy na pokładzie. To jest pralka jakaś. No nic, dobra, tam jest gdzieś się ten Luna Park zaczyna. Wow, do wody wpadłem. Co to tak pika? Pik, pik, pik. Dobra, idziemy, słuchajcie, co tu jest napisane? Like to get your ticket. Jak mogę lajkować? Dobra, lecimy. Słuchajcie, jesteśmy! Moi drodzy, co możemy? Coaster, co my tu mamy? Cube Gun, Cars, Coaster, Cube Gun. Tu jest Cube Gun. Moi drodzy, lecimy. Słuchajcie, do skateparku idziemy. Co wy na to? Idę do skateparku. Zwiedzimy sobie skatepark. Wow. Słuchajcie, pojeździmy. Wow, twórca tej gry to... Wow, tu lód jest. O matko. O matko, patrzcie jak wykręcimy tu coś. Nie ma jak skatepark. Słuchajcie, Tony Hawk Pro Skater się kryje przy tej grze. Naprawdę, ja już grałem w Tony'ego Hawka, ale tu to, co tu zrobimy, patrzcie jaki trik zrobię. Ła! Dobra, to może mi nie wyszło, ale zrobię jeszcze jeden. Tu na tym lodzie nie, nie idzie wyrobić. Wow, moi drodzy, trzysta sześćdziesiąt zrobione. Uuu, czu, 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 czu. Wykręcone, zakręcone. Ło, kręci się w głowie. Kolorowe sny, kiedy ja... Uuu, czu, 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 czu. Ło, no to żem wykręcił eee, na tej Kogamie. Dobra, zagraj. Lecimy może gdzieś indziej, moi drodzy, tym razem. Patrzcie, tu z tyłu jest sitting room tak zwany. Dobra, lecimy dalej. Skatepark sobie zobaczyliśmy. Christmas Park tu widzę. Możemy iść, ale to potem właśnie. Do Luna Parku wszyscy idą. Też sobie podejdę. Patrzcie, jakie zwiedzanie. Idę sobie na karuzelę. Boże, chodź tu. Halo. Mogę tu wskoczyć? Na litość boską. Halo. Wiem, że nie płaciłem za bilet, ale chciałbym chociaż się trochę pohuśtać. No. No. Halo.
Super, no nareszcie jestem, moi drodzy. Nie ma jak karuzelę, fajnie to chodzi, naprawdę. Elegancko! Na karuzeli to jest to, dobra, idziemy na jakieś inne. Tu jest. Subcio, a, chcę wskoczyć tu. Halo, mogę? Mogę tu wejść? O, o, jestem! A! Jestem, moi drodzy. Tutaj z jakimś robofem, czy jakoś tak się nazywa. Ej, super to wygląda na tym parku. Naprawdę, bardzo mi się to podoba. Ktoś się musiał bardzo napracować, żeby coś takiego zrobić. Naprawdę, o, zjeżdżalnie nawet tu są. Fajnie. Bum, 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 bum. Fajnie, naprawdę ktoś się musiał tutaj napracować strasznie, żeby zrobić takie cudy. Cuda nie dziwy. Hopa, czy ja tu mogę wskoczyć? Hopa do klopa. Op! No niestety. Siup. Jestem, jestem, moi drodzy. Ła, spadam! Nie mogę się... Ej, to jest ciekawe, naprawdę. Karuzele. Karuzela i do przodu. Tu, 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 tu. Bardzo fajnie to wygląda. Widzę, że tu możemy sobie... A ride in the cave. Podróż w jaskini. Dobra. Pojeździmy sobie. Czy ride, czy tam... Yy, mogę też jechać? Subcio. Uuu. Ej, super. Ej, naprawdę ktoś miał naprawdę fajny pomysł, ale sobie tutaj narobili. Na koniec. To wszystko. Niech będzie. Go up. Dobra. Czy jestem w stanie tu coś zbudować? Znaczy wyskoczyć tak daleko? Jak to zrobić? Cyk. Dobra, dość, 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 dość. Wychodzę stąd. Wow, wow, jak pędzi coś tutaj. Dobra, wskakuję tam. Wow, jak ja tam mam tam w ogóle, czy mogę wskoczyć? Super. Zebrałem monety, uhuhu. Proszę bardzo. A, wszystkie zebrałem. Haha, i tyle w temacie. Wow, ale ktoś miał świetny pomysł. Naprawdę się ktoś musiał napracować tutaj. I to jest nie wszystko. Patrzcie, tam są jakieś dźwigi, tam samoloty są. Wow. Jak to pięknie wygląda. To jest gdzieś kolejka jakaś chyba. I coś niesamowitego.
Get to the rotator. Okej. Okay. Też są jakieś monety. Hmm. Bym chciał pojeździć na tej kolejce. Ciekawe, jak tam wejść. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale mimo wszystko fajnie to wygląda. Podejdźmy sobie do tych e, minigierek tak naprawdę. Tu jeszcze można w minigierki pograć. Przede wszystkim. Christmas Park, Electric. O, może być fajne. Słuchajcie, pojeździmy? Pojeździmy. Ło, i spadłem. A nie, co ja tu miałem robić w ogóle? Nie rozumiem fenomenu. To jest Cube Gun. Wow. Popatrzcie, co tu się dzieje. Jeju, jak to jest rozbudowane. Moi drodzy. No nie pogadacie. Naprawdę. Ale ktoś musiał pracy temu poświęcić tej mapie. A, jestem na samolocie. Ej, niesamowite, naprawdę. Tam też ktoś chyba jakieś konstrukcje robił. Czy co? Nie wiem. Pam, pa, ra, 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 ra. Dużo ludzi tu jest. Uuu, mi zaraz wybuchnę. Okej, co tu jest? Coaster. Don't jump. Cars. Okej. Jedziemy na coasterze. Ej, super! Moi kochani, to jest coś ciekawego. Wow, nie no, niesamowite jest to, co kto, ktoś to zrobił tak w ten sposób. Coś niesamowitego. Fajnie to wygląda. Ło, gdzie ja lecę? Ło, na dół. I co teraz? Tędy. Co tu tak mi mruga? Tak strzela. Okej, lecimy dalej.
Wow! Wow, nieźle. Jeju, jeju. Ej, to jest super świetne. Fajne to ktoś zrobił, tak można sobie pojeździć. Naprawdę. Chciałem sobie pojeździć na coasterze i w końcu pojeździłem. Wow, tu ktoś dziurę zrobił, nie wiem, co to się stało. Czy to celowo, czy nie? Jeju, jak superaśnie, naprawdę to jest coś niesamowitego. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę fajna mapa, można się tak pobawić. Szkoda, że tak mało ludzi tutaj jest wokoło. I ja! Puf. <laughs> Nie odskoczyłem stąd. Subcio, ale tu są monety, wezmę sobie je. Dziękuję. Subcio. Troszkę monetek sobie dostałem. Chyba w Cube Guna grają tamci, coś mi się wydaje, bo tak strzela, tak piu, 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 piu. A to można sobie kupić za te monety. Widzę, że tu handlują jakimiś skinami czy czymś. Dobra. Hehe, ha, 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 ha. Cię tutaj poukładam. Uuu, dobra, idę stąd. Tamten nie dla mnie, moi drodzy. No cóż, ja wam dziękuję bardzo serdecznie, moi kochani, za uwagę. To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i skomentujcie. Trzymajcie się, to była Kogama. Pa, pa. Cześć, moi drodzy.